Witam Was wędkarze Pełną Parą, junior i senior.
Siema.
Siema! Dzisiaj zaprezentujemy Wam, co jest potrzebne na karpia nocą. Zapraszamy do odcinka. Pierwszą najważniejszą rzeczą będzie kij. Z tego względu, że no naprawdę kij musi być mocny, mieć duże przelotki oraz bardzo dobrze wzmacniane i umocowane do kija. Z tego względu, że no przy samych rzutach, już nie mówię o holu, ale przy samych rzutach kij naprawdę ma duże przeciążenie, nie?
Przeciążenia, nie? Dlatego na pewno są potrzebne te przelotki, no i daleko można rzucać.
No i oczywiście duże przelotki nam ułatwiają. Dzięki tym dużym przelotkom potrafimy dalej rzucić zestawem. Jeżeli już jesteśmy przy rzutach, to pogadajmy o dolniku. Dolnik powinien być długi. Z tego względu, że ułatwia nam hol takiej wielkiej ryby, ponieważ no to jest idealna pozycja. Ja lubię tak holować, jest mi naprawdę wygodnie i jakoś ręce mnie potem nie bolą. A drugą sprawą, przy rzutach jest o wiele łatwiej i dalej zarzucić, jak taką zwykłą maczóweczką lub spinningiem z krótkim dolnikiem.
Może kolejną rzeczą będzie kołowrotek. Mamy tutaj kołowrotek. Dla potrzeb filmu mamy taki zwykły, z wolnym biegiem, ale na pewno do karpiówki użyjemy kołowrotków większych, oczywiście mocniejszych, solidnych. O, tak to można w skrócie powiedzieć. Kołowrotki typowo karpiowe mają duże szpule, gdzie mieszczą bardzo dużo żyłki, na przykład 300-400 metrów. I dla takich potrzeb możemy kupić typowo żyłkę karpiową. Na tej szpuli mieści się około 1000 metrów. Także można swobodnie 3-4 takie kołowrotki szpule napełnić.
Następną z rzeczy będą ledkory i helikoptery. Ledkory to jest zestaw metrowy na nici ołowianej i podczas ustawienia się zestawu w wodzie on przylega do dna.
Tak.
Jest mało widoczny dla karpia. Za to helikopter jest idealnym zestawem karpiowym do rzutów. Z tego względu, że tutaj na końcu zestawu mocujemy na krętliku z agrafką obciążnik, a tutaj na tej agrafce montujemy przypon. Najlepiej sztywny, jak jest z fluorokarbonu, on wtedy się obkręca.
No i przez to jest nazwany tak zwany helikopter.
Przez co jest nazwany tak jak helikopter, bo ten przypon się obkręca tak samo jak śmigło helikoptera.
I nie plącze się.
Tak.
Może kolejną rzeczą będą gotowe zestawy tutaj przepony.
I tu mamy różnej wielkości haczyki, zależy jakich użyjemy kulek. Następną rzeczą będą igły. Potrzebne nam i wiertło, potrzebne oczywiście do przewiercenia otworków w kulkach. Igły mamy jedną zwykłą i z takim zapięciem. Może tutaj zbliżenie tej igły, zrobimy to zapięcie. To zapięcie służy do tego, jeśli chcemy przeciągnąć sobie żyłkę lub plecionkę przez tak zwany pozycjoner. Po prostu nie uszkodzimy oczywiście tego pozycjonera, bo zamkniemy tą igłę, przejdzie na drugą.
Oraz dodatkowo jest tam potrzebny, kiedy używamy oto takich przyponów. I tutaj chcemy założyć kulkę przez nić dentystyczną. Wtedy po prostu tutaj nadziewamy nić dentystyczną, przekładamy przez tutaj oczko, przez tutaj to oczko i po prostu nakładamy kuleczki.
No. I nie uszkodzi po prostu kulki. Bo są też takie igły z zadziorem, gdzie byśmy przy przeciąganiu oczywiście uszkodzili ten pozycjoner lub kulkę, jeśli przeciągamy tą nić dentystyczną. Tu mamy igłę zwykłą, zaostrzoną, nie ma tam żadnego zadzioru. Ona służy nam do tak zwanych przełożenia półstopa na drugą stronę kulki. Półstop jest to taki stożkowaty jakby plastik, z tyłu z otworkiem, wkładamy tą igłę w ten otworek z tyłu i przepychamy na drugą stronę i stawiamy go, tak jakby można powiedzieć, w poprzek tej kulki, zabezpiecza przed wypadnięciem kulki, spadnięciem z włosa.
Oczywiście posiadamy również woreczki PVA. Tu mamy akurat model woreczka tunel. Posiadamy ugniatacz oraz tak zwany ten tunel. Zawiązujemy go tutaj na końcu. Wkładamy kuleczki lub jakąś zanętę. Uciskamy.
Uwijakiem, nie?
Tak. I zawiązujemy. I tak właśnie jest zestaw gotowy i można go rzucać do wody. Drugi z zestawów to jest klasyczny woreczek. Wrzucamy kuleczki lub jakąś zanętę i zawiązujemy na tyle nić PVA.
Nawet tu już nić jest, tyle co zaciągamy ten woreczek i
Tak. Oraz na końcu rękaw PVA. To jest podobnie jak w tunelu. Zawiązujemy z jednej strony, wrzucamy kuleczki lub jakąś zanętę albo jakiś pelecik i zawiązujemy z drugiej strony.
bo można go wykorzystać oczywiście tutaj na ten tunel też, nie? Jeśli to jest te same rozmiary.
Tak.
Następną z rzeczy właśnie do woreczków będą kuleczki i różne przynęty haczykowe. Od niedawna posiadamy kuleczki zanętowe w opakowaniach po kilogram o różnych smakach oraz kuleczki typowo na duże karpie haczykowe.
Lub gotowe.
Lub boostery do kulek lub gotowe zestawy.
Kolejną rzeczą na pewno będą sygnalizatory. Sygnalizatory, jak każdy wie, potrzebne nam będą do sygnalizowania brania danej ryby, nie tylko karpi, bo można użyć je na inne. Sygnalizatory posiadają, tak można powiedzieć, uniwersalne gwinty, gdzie pasują do każdej podpórki.
Jedną z najbardziej ważnych, zaraz po kiju i kołowrotków rzeczy, jest podbierak. Gdyby nie on, to myślę, że tych dużych karpi nie dałoby się wyholować do brzegu i wyciągnąć. No, potrzebny jest na pewno duży. Karp 20 kg jest naprawdę wielki. Podbierak musi być wielki. Operatorka, zaprezentuj.
Ja może powiem, że te mniejsze zdarza się, że karp wyskoczy z powrotem z podbieraka.
O, jest na taki metalowy klips. I tak go się lekko składa. Jedną z ostatnich rzeczy to są lampy oraz czołówki. One no, najbardziej to jest też główna rzecz dla bezpieczeństwa oraz dla wygody w trakcie nocki. No bo w nocy wiadomo jest strasznie bardzo z widocznością, jest ciemno i nic nie widać. I taka czołóweczka bardzo pięknie nam rozświetla stanowisko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i zapraszam do kolejnych. Siema!